Hello! Witam bardzo, bardzo serdecznie w naszym kąciku języka angielskiego dla średnio zaawansowanych i dzisiaj, pozostając jeszcze troszeczkę w klimacie poświątecznym, proponuję kilka przydatnych słówek, zwrotów i wyrażeń. Uwaga, z języka nieco bardziej potocznego, mniej formalnego, takiego codziennego, który zresztą pewnie słyszycie Państwo często te zwroty, te słówka, te wyrażenia w różnych anglojęzycznych filmach. Polecam serdecznie, zapraszam do nauki. To hang out. Na pewno to Państwo gdzieś słyszeliście, na pewno kojarzycie, być może znacie. Oznacza wyjść, spotkać się ze znajomymi, wyjść, żeby spędzić atrakcyjnie, aktywnie, sympatycznie czas wolny. Czy będzie to wyjście do teatru, do kina, na dyskotekę, do znajomych. Można posłużyć się, żeby właśnie określić to wyjście, można posłużyć się tym zwrotem. And Bob's your uncle. To proste. To właśnie tak. Wyobraźmy sobie sytuację, w której coś tłumaczymy Anglikowi i na końcu chcemy tak jakby podkreślić, że to wystarczy zrobić właśnie to, to, żeby właśnie osiągnąć swój cel. Jest to proste, to właśnie tak wygląda. Taki troszeczkę odpowiednik francuskiego voilà. I'm free może oczywiście oznaczać, że jesteśmy wolnymi ludźmi, jestem wolnym człowiekiem, ale również w zależności od kontekstu możemy użyć tego zwrotu, żeby poinformować naszego rozmówcę, że mamy czas wolny. Na przykład w poniedziałek, we wtorek, środę i tak dalej. Fair enough. Zgoda, akceptacja. To jeżeli akceptujemy, zgadzamy się na jakąś, jakiś pomysł, jakąś propozycję, gdzieś na przykład wyjścia, czy zrozumieliśmy to, co nam druga strona miała do powiedzenia. Jeżeli natomiast nie damy rady czegoś wykonać i tej akceptacji nie ma, to możemy powiedzieć I can't make it. No nie dam rady. Jeśli coś jest z kolei cheesy albo corny, to znaczy, że jest to ograne, nieoryginalne, jałowe, nieciekawe, może zanadto sentymentalne. Tych określeń używamy zwłaszcza w odniesieniu do na przykład dzieł sztuki, jakichś filmów i tym podobne. Chill out. Pewnie tłumaczyć nie trzeba, wyjaśniać, oznacza po prostu wyluzuj, uspokój się, wszystko jest ok. I couldn't care less. Nie obchodzi mnie to, to nie moja bajka. Taki zwrot, którym informujemy, że w danym temacie, w danej dziedzinie nie czujemy się dobrze, niezbyt to nas dotyczy, nie interesuje, nie obchodzi.
It's up to you. Zdaje mnie się, że dość często ten zwrot pada w różnych angielskich filmach. Jestem przekonany, że Państwo też już gdzieś go słyszeli, znają. To zależy od Ciebie. Ty zdecyduj. Make yourself at home. Zapraszamy gości do domu i chcielibyśmy, żeby czuli się swobodnie. Dajemy naszym gościom przyzwolenie na to, żeby czuli się jak u siebie w domu i używamy wtedy właśnie tego zwrotu. Not my thing. Nie moja działka, nie mój świat, nie mój biznes. Niespecjalnie dobrze się w tym czuję. Speak of the devil. O wilku mowa. No cóż, tutaj wilk został w angielskim zwrocie zamieniony w samego diabła. No, ale spuśćmy zasłonę miłosierdzia wobec angielszczyzny. Niech sobie tamte wilki, skądinąd przesympatyczne zwierzątka, zamieniają w diabły. Down to earth. W ten sposób określimy kogoś, kto twardo stąpa po ziemi. Twardo stąpa po ziemi, jest realistą, jest racjonalistą. Trzyma się konkretów. Easy going to z kolei ktoś wyluzowany, tolerancyjny, otwarty, łatwo nawiązujący kontakty z innymi. Dodgy to z kolei określenie negatywne, pejoratywne, mogące w zależności od kontekstu oznaczać na przykład nieuczciwą, nie fair osobę, albo niezbyt bezpieczne miejsce, czy też rzecz lub przedmiot o niewielkiej wartości. To faff around albo to faff about oznacza grzebać się, marnować czas na robienie rzeczy nieistotnych. Na przykład mamy gdzieś wyjść na jakiś ważny obiad, a my wybieramy się jak sójka za morze, wrzucamy się w wir miliona innych rzeczy, a powinniśmy właśnie w tym momencie wychodzić. Nice one to takie nieformalne podziękowanie. Dziękuję w języku potocznym. Not my cup of tea. Nie mój świat, nie moja działka, nie moja bajka. I get it. Rozumiem, kumam. Go ahead albo go for it. To takie zachęcenie do działania, śmiało, naprzód, droga wolna. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bye bye.